Cześć, to Diana z Bardziej Lubię Książki Niż Ludzi i dzisiaj porozmawiamy sobie o statkach i buntach. Zapraszam. Wydawnictwo Poznańskie ma taką fantastyczną serię historyczną. Ja o tych wszystkich książkach opowiadałam Wam na blogu i na Instagramie i czytam każdą kolejną. I właśnie o tej kolejnej chciałam dzisiaj Wam opowiedzieć. Caroline Alexander możecie znać już z książki Niezłomny, legendarna wyprawa Shackletona i statku Endurance na Antarktydę. Ja tą książką się zachwycałam bardzo mocno, a tą kolejną książką tej autorki jest Bunt na Bounty, historia prawdziwa. Co Wam przychodzi do głowy, kiedy słyszycie Bunt na Bounty? No bo mi przychodzi do głowy Mel Gibson. I za to kocham książki, że nie dość, że nas przenoszą w czasie i przestrzeni, to jeszcze prostują historie, które wydaje nam się, że znamy. To jest książka, przez którą dosłownie się płynie, chociaż występuje w niej bardzo dużo postaci i dużo nazwisk, zwłaszcza na początku można się trochę pogubić, no bo w końcu na Bounty było czterdziestu sześciu mężczyzn. To też nie jest tylko i wyłącznie książka przygodowa, od razu uprzedzam, dlatego że bunt buntem, ale kiedy kapitan wrócił do Anglii, to rozpoczęło się ściganie buntowników, no a potem rozprawy sądowe, które też są przez autorkę dosyć dokładnie relacjonowane. I dzięki temu z jednej strony poznajemy bardzo dokładnie uczestników tej wyprawy, ich życie przed wyprawą, podczas wyprawy i później, ale z drugiej strony też zdaję sobie sprawę z tego, że może nie każdy lubi takie sprawozdania sądowe. Znajdziemy w tej książce również dużo źródeł, cytatów, mamy przytoczone fragmenty ich wypowiedzi, dzienników. Dzięki temu naprawdę możemy poznać tych ludzi, dowiedzieć się, co myśleli, co czuli, co nimi kierowało. Aczkolwiek musimy brać pod uwagę, że te dzienniki niektóre były pisane też z premedytacją. W każdym razie możemy zacząć się zastanawiać nad tym, jaka była prawda, no bo sama historia jest dosyć prosta. Mamy okręt Bounty, który zostaje wysłany pod przywództwem Williama Bligh'a po to, żeby z Tahiti na południowym Pacyfiku zabrać sadzonki chlebowca, a potem przetransportować je do Indii Zachodnich. Proste zadanie? Proste. Wyprawa boryka się oczywiście z pogodowymi problemami, no ale dociera na Tahiti, ładuje chlebowiec na statek i wraca. No i właśnie w drodze powrotnej młody marynarz Fletcher Christian wywołuje bunt na pokładzie, wsadza Bligh'a i ludzi, którzy stanęli po jego stronie, do barkasu, a sam odpływa. Bligh wraca do Anglii, za buntownikami zostaje wysłany pościg, a kiedy część z nich zostaje sprowadzona do Anglii, rozpoczynają się procesy. I ta cała historia jest naprawdę fascynująca z każdej strony tak naprawdę. Niezależnie od tego, czy interesują nas ludzie, czy czasy, w jakich żyli, czy epoka odkryć geograficznych, czy antropologiczne sprawy, czy historia nauki, a może same morskie klimaty. I Aleksander pisze, że była to epoka, w której odkrycia geograficzne i naukowe przerosły wszystko, o czym wcześniej mogliśmy pomarzyć, a jednocześnie epoka, w której nadal była możliwa wiara w syreny i jednorożce. H M S Bounty to okręt, który przeszedł do historii z powodu tego buntu. H M S przed nazwą oznacza His albo Her Majesty Ship, w wolnym tłumaczeniu okręt jego albo jej królewskiej mości, a nazwa Bounty oznacza hojność, szczodrość, obfitość.
Nie wiem jak wy, ale ja nie miałam pojęcia, że jest coś takiego jak dzień żeglarski i dzień cywilny. Dzień żeglarski zaczyna się i kończy w południe, kiedy dokonuje się obserwacji słońca. William Bligh dziesięć lat wcześniej pływał pod dowództwem Jamesa Cooka, a tak naprawdę najważniejszą osobą w tym wszystkim był Joseph Banks. Te nazwiska na pewno nie są Wam obce. Banks był traktowany jako skarb narodowy, był bardzo wpływowym człowiekiem i to on stał za całą wyprawą Bounty, bo uważał, że drzewo chlebowe będzie idealnym, tanim pożywieniem dla niewolników. I to pod jego nadzorem przebudowano statek. Wielka kabina, która zazwyczaj jest miejscem pracy dowódcy okrętu, tym razem została szklarnią dla sadzonek. No i tym samym Bligh został zdegradowany jedynie do roli botanicznego kuriera. Banks w ogóle jest ciekawą postacią, bo już w wieku dwudziestu jeden lat wybrał się na botaniczną wyprawę, z której wrócił z profesjonalnie opracowaną kolekcją okazów, które wcześniej nie były widziane w Europie. W wieku dwudziestu trzech lat został wybrany na członka Towarzystwa Królewskiego i to on właśnie zadecydował, że następnie zajmie się Pacyfikiem i że w jego wyprawie weźmie udział porucznik James Cook. Z książki Aleksander dowiadujemy się też sporo właśnie o Cooku. Na pewno go kojarzycie jako tego, który brał udział w trzech wyprawach dookoła świata. Dużo rzeczy odkrył, podróże Cooka zmieniły wyobrażenie o kształcie lądów i mórz. Co ciekawe, spopularyzował też na przykład słowo tatuaż i dzięki niemu do zachodniego słownictwa weszły słowa tabu czy kangur. Co ciekawe, niektóre mapy sporządzone podczas wypraw Cooka były stosowane aż do lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, na przykład mapy Nowej Zelandii pozostawały w użyciu do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Ale ta książka uświadamia również bardzo wyraźnie, że każda taka wyprawa ma drugie oblicze. Cooka na przykład uważa się za winnego pojawienia się białych kolonizatorów, którzy byli odpowiedzialni za rozpowszechnienie chorób i niszczenie miejscowych kultur. Natomiast sam Banks, Banks wrócił do Anglii jako właściciel wspaniałych okazów botanicznych, ale on sam też stał się ciekawym okazem, bo brał żywo udział w życiu na Tahiti, uczył się miejscowego języka, brał udział w pogrzebach, w składaniu ofiar, uczył się rytualnego tańca, zrobił sobie nawet tatuaż, nie wspominając w ogóle o relacjach damsko-męskich, o których opowieści krążyły w londyńskich kręgach towarzyskich. I choć Cook i Banks wcale nie są głównymi bohaterami tej książki, no to naprawdę stanowią bardzo ciekawą jej część. Dowiadujemy się z niej też na przykład mnóstwa ciekawych rzeczy o byciu marynarzem i o takim codziennym byciu na morskiej wyprawie. Przeczytam Wam fragment. Każdy marynarz brytyjskiej marynarki wojennej wchodził na pokład statku z pewnymi oczekiwaniami. Mógł się spodziewać, że będzie musiał znosić ciężką pracę w surowych warunkach i zawsze musiał pamiętać, że podlega surowym i często arbitralnym karom wymierzonym przez swojego oficera. Wiedział, że będzie jadł bardzo dokładnie odmierzone ilości cuchnącego jedzenia i pił dużo alkoholu. A przede wszystkim miał świadomość, że przez cały czas swojej służby będzie mieszkał w dusznych, brudnych kajutach i w warunkach uniemożliwiających utrzymanie higieny. I nie będzie mógł liczyć nawet na odrobinę prywatności. Obowiązujący w marynarce przydział miejsca do spania około trzydzieści pięć i pół centymetra na każdego marynarza. I co ciekawe, Bligh jest przedstawiony w tej książce jako osoba, która była tym wszystkim zaskoczona. Autorka pisze, że naturalna szorstkość marynarskich obyczajów, brudne ręce i generalnie brud, pijaństwo i różne Czasami okrutne zabawy wśród marynarzy były dla Bligh'a odrażające. Bligh liczył, że jego wspaniały statek będzie wręcz pachniał octem, zahartowani marynarze będą nosić czyste ubrania i szorować ręce, na każdym obliczu będzie gościć radość, a wieczorem będą się odbywać wesołe tańce. W jego wizji podróży nie było brudu, choroby ani kary. Bligh w tej historii zazwyczaj jest przedstawiany jako ten okrutny, apodyktyczny tyran, który znęcał się nad załogą. Przeciwstawił mu się młody Fletcher Christian, który wywołał bunt na pokładzie. Co ciekawe, Christian wcześniej już dwukrotnie towarzyszył Bligh'owi w rejsach do Indii Zachodnich, stanowili dosyć zgrany zespół, dogadywali się. No i po zbuntowaniu się Christian porzucił Bligh'a z ludźmi, którzy stanęli po jego stronie u wybrzeży wyspy Tofua. osiemnastu mężczyzn w siedmiometrowym barkasie. Mieli ze sobą siedemdziesiąt pięć kilogramów chleba, szesnaście kilogramów wieprzowiny, siedem litrów rumu, sześć butelek wina i około sto dwadzieścia siedem litrów wody, które jak obliczono w normalnych warunkach mogłyby wystarczyć na pięć dni. A oni przepłynęli trzy tysiące sześćset osiemnaście mil i po czterdziestu ośmiu dniach dotarli do Timoru w holenderskich Indiach Wschodnich. Potem udało im się znaleźć transport do Anglii i wrócili. No i za buntownikami ruszył pościg. Oni w międzyczasie zdążyli już sobie ułożyć życie na Tahiti, spłodzić dzieci, pozabijać się nawzajem, ale niektórych z nich doprowadzono do Anglii z powrotem na procesy, bo wtedy były takie czasy, że za dezercję i za bunt groziła kara śmierci. No i oczywiście jest to olbrzymi skrót, tam się bardzo dużo działo, to jest naprawdę historia znakomita i bardzo wielowątkowa. Zresztą objętość tej książki też o czymś świadczy. No i co ciekawe, do dzisiaj w sumie nie ma zgodności, który był tym dobrym, a który był tym złym. Większość popularnych przedstawień tego buntu na Bounty, tak jak na przykład film z Melem Gibsonem, w roli tego złego obsadza Bligh'a, a w roli ofiary obsadza Christiana. I co ciekawe, wizerunek Bligh'a jako apodyktycznego tyrana został po raz pierwszy nakreślony w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku przez Edwarda Christiana, który jest starszym bratem Fletchera. Więc możemy się domyślać, dlaczego to zrobił. Pojawiły się też inne relacje, które wybielały Christiana i myślę, że nie bez znaczenia był fakt, że Christian pochodził z bardzo bogatej i wpływowej rodziny. Z drugiej strony to nie był jedyny bunt w życiu Bligh'a, dlatego że po Bounty on został gubernatorem i wtedy musiał się też zmierzyć z drugim buntem, który był wymierzony przeciwko niemu. Czyli można sobie pomyśleć, że w sumie ci ludzie być może mieli jakiś powód. No i autorka tej książki stara się przedstawić Bligh'a w bardziej sympatyczny sposób. Czy to jej się udało, no to musicie ocenić już sami. Ja ze swojej strony bardzo polecam tę książkę, tę i inne z tej serii. Wszystkie opowiadają o świecie wielkich odkrywców, który nie zawsze był ładny i uczciwy, zwykle nie był, ale bez którego nasz świat nie wyglądałby tak, jak dzisiaj wygląda. Czy to dobrze, czy źle? Myślę, że to jest już temat na inną okazję. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do tej książki. Starałam się nie opowiadać za dużo o samym buncie, dlatego że no od tego jest książka, ale gwarantuję Wam, że będziecie się bawić przy niej świetnie i znajdziecie w niej naprawdę bardzo mnóstwo inspiracji. Zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Ja jestem bardzo ciekawa, czy wybralibyście się w ogóle na taką wyprawę na trzy lata i w sumie nie wiadomo, gdzie się płynie. Zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów i pamiętajcie, że w książkach jest więcej.